Witam na kanale, mam nadzieję, że mnie słychać. Mikrofon jest włączony? Jest włączony. Zaraz sprawdzimy, czy wszystko jest. Chciałem sprawdzić, bo robię transmisję prosto z kontrolera. Chwilę wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Kupiłem mikrofon i chciałem zobaczyć, jak, jak to działa. Także sprawdzam, czy w ogóle transmisja idzie. Jest, yy, widzę, że jest transmisja, dobra. Wyświetlę w pokoju reżyserskim. Zobaczymy, jak to wygląda i jak dźwięk jest. No widzę, że jest, dobra.
Czy w ogóle transmisja idzie? Jest. Yy...
O, pięknie.
Widzę, że jest transmisja, dobra.
Dźwięk jest super. Dobra, to wyłączymy. Ok, dźwięk jest super. <clears throat> Dobra, startujemy dronem. A nie, nie zrobiliśmy check-ina. No to zrobimy check-in na Drona Tower. Dzisiaj jest wysoki indeks K P. Zgłoś check-in, potwierdzam. Dobra, jest zgłoszony i <clears throat> akurat jestem w takim miejscu, że mogę sobie śmiało, śmiało startować. Poczekajcie. A ja wam pokażę jeszcze jedno. Pokażę wam, jak wygląda mój mikrofon. Tutaj mam wpięty w mikrofon yy, taki dongiel. Mikrofonik ściągnę, taki mikrofonik mam połączony z tym. I można robić yy, za pomocą protokołu R T P M transmisję. Dobra, a teraz, teraz wystartujemy i zobaczymy, jak to, jak to <clears throat> będzie. Jestem, obecnie jestem w Przedborzu, także lecę. Zobaczymy, jak z zasięgiem będzie. Ty, ta bateria jest rozładowana. Już do stu dwudziestu poszłem? A, bo ja mam ustawione. Czekajcie, bo mam ustawione. Yy, witam Cię, Sebastianie, teraz widzę. Ja mam ustawione, muszę zmienić. W bezpieczeństwie mam ustawiony wysokość pułap sześćdziesiąt, maksymalny pułap sto dwadzieścia.
Właśnie tu jest kiepsko, sto dwadzieścia, dobra. Dobra. Zgadzam się. Teraz jeszcze tak. Aktualizuj. Pułap R T H zwiększymy do sześćdziesięciu, dobra. No i teraz jesteśmy już. Pozdrowienia z Opola, ja jestem w pracy. Aha. Sebastian jest w pracy. Ale nie wiedziałem, że mam rozładowaną baterię. No to, to będę musiał do domu wrócić i podładować. Także macie tu przedburz z drona. Albo część przedborza. Czekaj, to trzeba namierzyć, jak to tam wygląda. Tu jest przedburz. No są jakieś. Dobra, lecimy na to sto dwadzieścia. Yy. I widzę, że mikrofon, ja chciałem sprawdzić właśnie jak z tym mikrofonem, jak już jest sto dwadzieścia, teraz jesteśmy na maksymalnej wysokości, którą możemy zgłosić. Ciekawe, jak będzie z tym yy, wysokim współczynnikiem H, K P, co pokazuje na tym. Sprawdzić, yy, jak w ogóle do pięciuset metrów możemy lecieć. Jak w ogóle się zachowuje dron, jak... O, nie widzę. Poczekajcie, nie widzę pulpitu, bo mi się wyśpił. Dobra. Dobra, jest na żywo. A, ja chcę widzieć, co wy piszecie. Poczekajcie. Mikrofon działa. Witam. Witam, witam. O, tutaj w Przedborzu, czekaj, jak się nazywa ten kanał? Gościu się zajmuje astronomią i robi live'y. Także nie pamiętam, <laughs> jak się nazywa ten kanał. No, ale bym musiał sobie zobaczyć w tych. Yy, siema Ma Macieju. Yy, zaraz wam powiem, jak, jak się nazywa. On często robi live'y. Yy, Wielki Elektronika Astrolife? Chyba tak, Astrolife, tak mi się wydaje. Także pozdrowienia dla tego pana z Przedborza. Twoje, twoje miasto z, z ujęcia dronowego. Zrobimy na No. Dobra, przybliżenie zrobimy, bo jesteśmy już na wysokości. Kupię drona F P V do dwa K. No, to musisz pogadać z chłopakami tutaj na kanale, bo wejść na kanał Lotam dronem od D J I. Ja się akurat nie zajmuję dronami F P V, aczkolwiek no, yy, także ci w, tej, w dronie F P V to ci nie pomogę. Yy, i tyle. No. Być może chłopaki, którzy się zajmują F P V-kami, mogą ci pomóc. Jaki program używasz do transmisji? Do transmisji w tym momencie używam, yy, transmituję wam bezpośrednio z kontrolera przez link. Yy, tutaj jest coś takiego, ja, ja ci pokażę teraz na ekranie, tylko może sobie wrócę do siebie. Dobra, przekręcę drona i wrócę do siebie. Mhm. I za chwilę, za chwilę zobaczysz na ekranie swoim. W tym momencie bezpośrednio z kontrolera robię za pomocą protokołu R T P M. Jest film na moim kanale, jak, jak wpisać wszystko w protokole, w protokole R T P M. Więc wszystko jest podane. Bym musiał dać linka, być może po transmisji, jak będę miał wolną chwilę, to yy, czekajcie, muszę siebie namierzyć. Gdzie ja wystartowałem? Tu wystartowałem, dobra. Widzicie mój samochód, także jestem bezpośrednio nad sobą. Może się trochę zniżymy. Dobra, i teraz ci pokazuję, jak to działa. Yy, Restreamu. Nie, yy, w kontrolerze Od Mavica R dwa, bo to robię na kontrolerze. Masz tutaj, klikasz w kropki, w kropki, transmisja i tutaj masz platformy streamingowe. I tutaj wpisujesz specjalny kod i robisz streama prosto i bezpośrednio z, z drona możesz zrobić transmisję. Yy, musi być dobry internet. W tym momencie sprawdziłem, internet mam dobry. Trzeba sobie zapewnić yy, maksymalnie siedemset dwadzieścia p z tego liczba klatek na sekundę i ustaw więcej. Yy, widzę, że teraz dostałem. I, i zaraz pokażę, jak, jak rozwiązać problem, żeby nadawać prosto. Ja to pokazywałem na początku transmisji, ale teraz Ci pokażę. Tylko dronem wystartuję, wyląduję. Znaczy nie wyląduję, ale drona Ci pokażę. Prosto do drona pokażę pewne rzeczy. Tak. Kupiłem taki mikrofon. Nie wiem, czy to będzie widać, a musimy przełączyć kamerę. Okay. Dobra. Kupiłem sobie taki mikrofon wpinany tutaj. Nie wiem, czy to widać. Tu jest wpięty mikrofon, tu jest mikrofon bezprzewodowy. Mam dwa takie mikrofony. I dzięki wpięciu go tutaj w kontroler mogę do Ciebie mówić, nie? I do transmisji można używać też, yy, yy, polecam program Restream chyba. Kamera Live są różne, a nie, Restream to jest od czego innego. Kamera Live i, i czekajcie, bo znowu mi się uśpił ten laptop i nie widzę waszych odpowiedzi. Nie widać jak y, lata. Nie widać jak latam. Nie widać ustawień jak latasz. Co? Nie widać ustawień jak latam? Ja widzę na, na live'ie, że jest wszystko. Mm. Także poczekaj. I ja bym musiał ci podesłać link do mojego, jak ustawić i robić. Można, Restream to jest do y, kilku kanałów jednocześnie można za pomocą Camera Live zrobić. I w sumie z tego też możesz wpisać w tym, w tym tutaj w transmisji platformy streamingowe możesz wpisać właśnie y, y, pro, protokół do Restreama i y, I wtedy możesz robić sobie transmisję prosto z drona. No ale problem jest z mikrofonem właśnie. A ja ostatnio właśnie nabiłem mikrofon na pewnej platformie, której nie będę reklamował, bo mi za to nie płacą. I w ten sposób właśnie sobie robię, robię transmisję prosto z drona, ale mówię, dużo, dużo zależy od, od nadajnika, od, od tego jak, zaraz zobaczę, bo tak, a, bo to mi poszło, zatrzymało mi transmisję, muszę być bezpośrednio, czekajcie, dobra, no. Yy, także tyle, co chciałem powiedzieć i jak wygląda właśnie transmisja prosto z drona. Yy, I to rozwiązanie mi się wydaje wygodne, ale na przykład, yy, dobra, jeszcze pokażę jedno, ale to bym musiał yy, pokazać. Yy, do transmisji używam tego kontrolera R C dwa, tego z antenkami. Możesz podłączyć tego kontrolera bezpośrednio pod graber wideo do laptopa i używać i przez laptopa robić taką transmisję. Yy, ale musisz mieć ze sobą właśnie laptopa. Ja chciałem rozwiązanie takie bardziej mobilne, żebym mógł z miejsca yy, robić, robić transmisję, więc to tak wygląda. Teraz będziemy lądowali. Czekajcie. Ja sobie wyląduję i zaraz zakończymy transmisję. Idę ten obiad zjeść. No ale chciałem wypróbować, zobaczyć jak jest dźwięk i jak transmisją, jak mam dobry zasięg. Teraz sobie wyląduję na stole.